Centrum Rehabilitacji SM w Bornem Sulinowie już od prawie 16 lat funkcjonuje i prowadzi rehabilitację kompleksową, specjalistyczną, rehabilitację dla osób chorych na stwardnienie rozsiane z całej Polski. Przyjeżdżają do nas pacjenci na czterotygodniowe turnusy rehabilitacyjne i w czasie takiego pobytu mają indywidualną terapię, fizjoterapię oraz również są pod opieką lekarzy różnych specjalizacji, jak neurologów, internistów, lekarzy rehabilitacji medycznej. Również mają możliwość konsultacji z psychologiem, terapii z logopedą, z neurologopedą. Także są objęci fachową, specjalistyczną opieką, która dotyczy właściwie każdych obszarów życia. Warto zaznaczyć, że stwardnienie rozsiane jest to przewlekła neurologiczna choroba, w której dochodzi do wielu takich demielinizacyjnych zmian w ośrodkowym układzie nerwowym. Jest to choroba na tę chwilę nieuleczalna. Są różne programy lekowe, które pozwalają zatrzymać postęp tej choroby. Jednak tylko poprzez rehabilitację jesteśmy w stanie odbudować, przywrócić te funkcje w jakimś stopniu, na ile jest to możliwe, które pacjenci chorzy na stwardnienie rozsiane tracą, tak? Jeśli chodzi o chorych na stwardnienie rozsiane, to stan funkcjonalny jest bardzo różny tych osób. Mogą to być osoby, które są samodzielne, które pracują, ale też osoby poruszające się na wózku. Nigdy nie wiadomo, jak ta choroba przebiegnie, ponieważ każda osoba, obraz kliniczny jest zupełnie inny i ciężko przewidzieć, jak rozwinie się choroba u danej osoby. Warto też podkreślić, że jest to choroba dotycząca osób młodych, bo większość osób, których dotyczy ta choroba, mają postawiono rozpoznanie między 30 a 40 rokiem życia. I nasze centrum tutaj świadczy właśnie rehabilitację dla tych osób, których jest około 50 tysięcy w całej Polsce. Dodatkowo nasze centrum zajmuje się również opieką nad pacjentami, bo do nas przyjeżdżają również osoby zależne, które potrzebują pomocy opiekunek, opiekunek medycznych, pielęgniarek, także pracujemy w takim zespole rehabilitacyjnym.
Chciałbym też przywitać kadrę, która tu jest dydaktyczną, bardzo, bardzo mocną i też wasz studentów, bo to jest projekt i to, co podpisujemy, jest skierowane właśnie do studentów. Jesteśmy tu dlatego, że wybraliście bardzo dobry w ogóle zawód, czyli fizjoterapeuta jest bardzo poszukiwany na rynku pracy. To są prywatne gabinety, ale też takie centra rehabilitacji jak nasze.
Z tym, że nasze centrum, jak powiedziała pani doktor i świetnie to opisała krótko, mamy chyba do tej pory jako jedyni kontrakt z NFZ-em, czyli mamy specjalistyczny program skierowany głównie do chorych na stwardnienie rozsiane. I dlaczego do was? Między innymi dlatego, że ta praca samorządów i ludzi z naszego regionu jest dla nas najważniejsza. Najważniejsza, bo to my powinniśmy szukać kuźni, kadry i poprzez szkolnictwo i dydaktykę właśnie w tym miejscu, a doświadczenie takie, które uważam jest najlepsze, bo mam, uważam, najlepszą również kadrę fizjoterapeutów i nie tylko, mogą was tego nauczyć jeszcze z trudną pracą, którym jest wymagającym pacjentem, czyli chory na stwardnienie rozsiane. I jeśli brakuje tych naszych fizjoterapeutów, bo ich brakuje na rynku, bo jak pani doktor powiedziała, a może nie do końca tak powiedziała, nie każdy chce pracować z takim wymagającym pacjentem, a my mamy też również swoją misję i potrzebujemy tych kadr, to wy już tutaj studiując wiecie, że jest takie miejsce w Bornym Sulinowym, do którego możecie trafić na praktykę i zdobywać również doświadczenie i się kształcić, ale i też macie potencjalne miejsce pracy, które możecie się również zrealizować, nawet jakimś krótkim stażem lub inną pracą, podpisaniem, gdzie możecie później pracować z innymi pacjentami i mówić tak, ja pracowałam ze stwardnieniem rozsianym, pracowałam z takim pacjentem. I tutaj ukłon poprzez tą dobrą współpracę samorządów, na których nam bardzo zawsze zależy i to jest, no jak mówię, mówiąc waszym językiem, nie są odklejeni, tylko wiedzą, jakie są potrzeby na tym rynku. My prowadzimy dosyć nowocześnie ten ośrodek i chcemy pod względem sprzętowym, którym zaraz pan starosta powie, bo my dostajemy również mnóstwo sprzętu. Byliśmy tutaj z wizytą i widzieliśmy kadrę dydaktyczną, ale też was podczas pracy i to, co wy tutaj macie do nauki pod względem również sprzętowym, no to wzbudziło u nas podziw. No i takim dopełnieniem i ta współpraca, mam nadzieję, bardzo owocna propozycja. Składamy, współpracujemy, działamy, a myślę, że z tego będą same tylko dobre korzyści.
Od kilku miesięcy prowadziliśmy rozmowy z panem rektorem Janem Kuriatą odnośnie możliwości współpracy i tak naprawdę uczestniczenia studentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej z Koszalina w możliwości odbywania praktyk w Ośrodku Rehabilitacji Stwardnienia Rozsianego. Ten podmiot działa jako spółka prawa handlowego. Stuprocentowym właścicielem jest samorząd powiatu szczecineckiego. Tak jak pani doktor powiedziała, od 15 lat prowadzimy rehabilitację osób chorych na stwardnienie rozsiane. Jesteśmy w zasadzie drugim specjalistycznym ośrodkiem w Polsce, który taką rehabilitację tylko wyłącznie tej jednostki chorobowej realizuje. Pierwszym to jest takie Centrum Rehabilitacji Stwardnienia Rozsianego w Ciechanowie, w Dąbkach koło Ciechanowa. Natomiast Ośrodek jest bardzo dobrze czy świetnie wyposażony w sprzęt rehabilitacyjny, chociaż powiem, że jest rehabilitacja wodna, jest basen, jest kriokomora, są specjalistyczne sprzęty związane faktycznie z pionizacją osób. Co roku od teraz, od 4 lat w tej kadencji samorząd powiatowy finansuje zakup sprzętu, to jest roku 200 tysięcy przeznaczane na dofinansowanie. Spółka w roku ubiegłym zamknęła się dochodem rzędu 580 tysięcy złotych, więc jest to podmiot, który świetnie poprzez to, co jest związane z rehabilitacją, również funkcjonuje, jeżeli chodzi o jej sytuację finansową, a jak dobrze wiemy, podmioty działające w służbie zdrowia niekoniecznie, myślę tu też o szpitalach, mają oczywiście taki dobry wynik. Nam są potrzebni młodzi ludzie, studenci, którzy oczywiście poprzez swoje doświadczenie, poprzez swoją wiedzę będą mogli wykonywać fantastyczne działania związane z rehabilitacją osób chorych na tą jednostkę chorobową i tak jak pani doktor powiedziała, ona jest niesamowicie skomplikowana, często jest duży postęp w chorobie, tylko i wyłącznie farmakologiczne leczenie nie przynosi skutku, stąd działania związane z rehabilitacją i cieszę się ogromnie, że dzisiaj możemy w zasadzie parafować to porozumienie tak, abyśmy mogli współdziałać w zakresie uczelnia i podmiot, który zajmuje się rehabilitacją osób chorych na stwardnienie rozsiane.
Można powiedzieć, że to jest konferencja, którą my też często odbywamy w ratuszu. Kształcenie praktyczne my na poziomie jako miasto i na prawach powiatu, na poziomie tych szkół ponadpodstawowych, gdzie wchodzi już nasz lokalny biznes, wchodzą firmy i jest to kształcenie praktyczne. Tu mamy kolejny przykład współpracy uczelni z podmiotami właśnie z rynku, bo jest to rynek po prostu usług zdrowotnych bardzo trudnych, nie ukrywam, bo stwardnienie rozsiane jest, jak pani doktor powiedziała, chorobą nieuleczalną i tak naprawdę zależy od prowadzenia tej choroby, od tego, w jaki sposób ta choroba jest prowadzona przez lekarzy, ale też przez fizjoterapeutów, w jakim momencie się zatrzyma i w jakim momencie pacjent będzie w dalszym ciągu na tyle sprawny, że będzie mógł samodzielnie w jakiś sposób funkcjonować, czy to z ograniczeniami, ale no, choroba jest niestety nieuleczalna. Ja bardzo się cieszę, bo fizjoterapeutów generalnie po prostu brakuje. Was brakuje, uczycie się i można powiedzieć, że jesteście w tej komfortowej sytuacji, że chociażby w Koszalinie znaleźć dobrego fizjoterapeutę, który zna doskonale swój zawód, jest trudno. A jeśli już jest, to są do niego kolejki. Fizjoterapeutów w tym zakresie Stwardnienia rozsianego, można powiedzieć, na rynku praktycznie nie ma, a chorzy w Koszalinie mieszkają, więc to jest jakby dodatkowy komponent do tego, aby właśnie przejść praktyki, przejść szkolenia w ośrodku, który jest jednym z dwóch w Polsce, jest dedykowany i od samego początku nastawiony na leczenie tej jednostki chorobowej.
Chciałbym podziękować całemu zespołowi, poczynając od pani doktor Krawczyk, która jest kierownikiem zakładu fizjoterapii, pani dyrektor Sajek, czy pani prorektor Łuczkowskiej, czy innym osobom, pani prorektor Pawłowskiej, za przygotowanie, za pracę nad tym, abyśmy mogli to porozumienie dzisiaj podpisać. I myślę, że to jest bardzo ważne, bo to właśnie kształcenie praktyczne, które prowadzimy, ono czasami jest niedoceniane. My otrzymujemy różne tabele, różne wskaźniki, liczy się informatyka i liczy się budownictwo, liczy się wszystko, tylko się mało wspomina o tych zagadnieniach takich jak właśnie fizjoterapia, pielęgniarstwo i te, które są, jak się zetkniemy poprzez chorobę czy chorobę w rodzinie, to dopiero rozumiemy, jakie ogromne znaczenie ma to, co robimy tutaj, a będziemy to robić jeszcze lepiej dzięki Państwu.